W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za spokojną noc i nowy poranek, który przede mną stawiasz. Dziękuję za dar życia, zdrowia i nadziei, którą budzisz w moim sercu. Dziękuję za ludzi, których stawiasz na mojej drodze. Nawet jeśli ich nie rozumiem, wiem, że Ty masz w tym cel. Dziękuję za to, że jesteś blisko i nie opuszczasz mnie nawet wtedy, gdy sam się gubię. Proszę Cię, Panie Jezu, daj mi dziś mądrość w podejmowaniu decyzji i pokój serca, gdy coś pójdzie nie po mojej myśli. Pomóż mi nie narzekać, ale dostrzegać dobro. Daj mi siłę, by być wiernym w małych sprawach i cierpliwym wobec trudnych ludzi. Spraw, bym był dzisiaj Twoim świadkiem, cichym, prostym i prawdziwym. Święty Prokop Sazawy powiedział kiedyś: walka duchowa to nie walka z ludźmi, lecz ze sobą, by Bóg był pierwszy. To proste zdanie, a tak bardzo prawdziwe. Panie, pomóż mi dziś nie przerzucać winy na innych, ale zobaczyć, co sam mogę zmienić. Chcę, żebyś był na pierwszym miejscu, przed moim muszę, nie chce mi się i tak zawsze robiłem. Ucz mnie prawdziwej wewnętrznej wolności. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Twoja wiara cię ocaliła. To zdanie Jezus kieruje do kobiety, która z wiarą dotknęła jego płaszcza. Jej wiara była cicha, ukryta, ale prawdziwa. Panie, ja też chcę mieć taką wiarę, prostą i konkretną, która nie potrzebuje wielkich słów, tylko szczerego serca. Pomóż mi dziś ufać Tobie, mimo zmęczenia, niepewności czy lęku. Wystarczy mi jedno Twoje słowo i jeden gest. Ty wiesz, czego mi potrzeba. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Boże, Stwórco nieba i ziemi, Ty powołałeś do istnienia duchy czyste, by pełniły Twoją wolę, by jako słudzy i posłańcy strzegli dzieł Twoich rąk i nieustannie wielbili Twoją chwałę. Dziękuję Ci, Panie, za Twoich świętych aniołów, których postawiłeś na drogach ludzkiego życia, by nas strzegli, by nas prowadzili, by nas wspierali w walce duchowej i by nieustannie wznosili przed Tobą nasze modlitwy. Aniele Boży, mój stróżu i bracie w służbie Bożej, prowadź mnie dzisiaj drogą prawdy i pokoju. Chroń moje serce przed złem, mój umysł przed kłamstwem, a moje ciało przed niebezpieczeństwem. Ucz mnie słuchać głosu Ducha Świętego i iść za światłem Ewangelii. Święci aniołowie, wojownicy Boga żywego, módlcie się za nami, wspierajcie nas w próbach, otaczajcie nas swoją obecnością i przypominajcie nam, że jesteśmy pielgrzymami ku niebu, gdzie razem z wami będziemy wielbić Boga twarzą w twarz. Panie Boże zastępów, spraw, abyśmy jak aniołowie pełnili Twoją wolę, z radością służyli Ci z miłością i byli Twoimi świadkami w świecie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.